Witam, dzisiaj przedstawię filmik, jak wejść na konto w komputerze, do którego się zapomniało hasło. Hasło wpiszemy tam sobie byle jakie, nie wiemy jakie jest. Jak widać, nie idzie się zalogować. Na pustym haśle też nie idzie się zalogować. Robimy manewr taki. Uruchamiamy ponownie komputer. Czekamy, aż komputer się włączy. W tym czasie oczywiście w napędzie mam specjalnie spreparowaną płytkę z programem Conbot. <laughs> Jak nas ładnie widać.
Oh yeah.
Proszę bardzo. Program ruszył. Startuje system.
Joda do was mówi. Do was mowy. A teraz stary dziadek.
Wskazujemy konto, które ma się otworzyć bez podawania hasła. Nie ma na co czekać. Proszę bardzo. Aha, i po wyjściu z systemu, wyciągnięciu oczywiście płytki, hasło jest nadal. Dziękuję za uwagę.